Dzień dobry moi drodzy na kolejnym spacerze. Dzisiaj jesteśmy w Lasku Wolskim. Jesteśmy pod zoo. Zaparkowaliśmy na parkingu pod zoo. Jak widzicie, dzisiaj tu jest straszny Armagedon, dlatego że przyjeżdżają do zoo z dziećmi. Natomiast ja Wam pokażę, jak my sobie tutaj idziemy i odbijamy w prawo, zaraz na parkingu, tak żeby nie iść w tłumie, nie iść wśród dużej ilości osób, tylko od razu uciec w bok. I dzisiaj to jest wersja krótka, dlatego że mamy niedzielę. My jeszcze planujemy dzisiaj iść na rowery, dlatego godzinny spacer w wąwozie, gdzie Foxy uwielbia chodzić. Zapraszam. No i jak zejdziemy z parkingu w dół, to skręcamy w lewo i lecimy sobie pięknym wąwozem.
I doszliśmy wąwozem pod zoo i od razu odbiliśmy w prawo. E, można iść dalej, tak de- troszkę delikatnie odbić w prawo i iść w stronę Kopca Piłsudskiego. W lewo można iść pod zoo. E, to jest fajne w tym wąwozie, że jak się wychodzi pod zoo, to jest dość stromo, natomiast ten wąwóz, on bardzo delikatnie prowadzi nas do góry, więc w ogóle nie czujemy tego, jak wysoko wychodzimy. E, no i przez to też on jest bardzo długi, to jest bardzo fajne. Więc my sobie tutaj odbijamy w prawo, schodzimy do dołu i dojdziemy do skrzyżowania z tymi takimi wielkimi głazami i tam pójdziemy troszkę inaczej prosto. U samej góry, jak zeszliśmy, wyszliśmy tym wąwozem, to skręciliśmy w prawo, zeszliśmy w sam dół i dochodzimy do skrzyżowania, gdzie byliśmy przed chwilą, natomiast nie idziemy już wąwozem, tak jak wcześniej, tylko sobie polecimy prosto na przestrzał i dojdziemy od drugiej strony na parking.
Doszliśmy do parkingu. Jak widzicie, pomimo tego, że dookoła jest Armagedon i są całe tabuny ludzi, samochodów i wszystkiego, to sprytnie można przejść sobie szlakiem, gdzie po, po drodze spotkaliśmy tylko kilka osób, dlatego że większość tych osób po prostu udaje się do zoo. Także my wracamy na parking. Można płacić kartą na parkingu, także bez problemu. Kolejka, widzę, jest jeszcze większa niż wcześniej. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, w każdy piątek o dwunastej widzimy się na kolejnym spacerze i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia na kolejnym spacerze. Patrzcie się, jaki tu jest Armagedon. Ale warto, warto, tylko trzeba sprytnie. Do zobaczenia. Cześć!